Ben, fani. Ogólnie zrobiłem zdjęcie wczoraj. Jak Kobra sobie tam robiła pizzę nam. Wystawiłem na fejsie. Tam niektórzy pierdolą na komentarze, że z Biedronki, z czegoś, kurwa. Po pierwsze, nie opłaca mi się kupować w sklepach. Wolę kupić produkty i samemu zrobić pizzę. To jest podstawa. I taką pizzę lubię. Naturalną, a nie jakaś tam powpierdalane chemię, żeby wytrzymałość te. Nie no, po prostu nie lubię takich pizz, co są w marketach. Wolę kupić składniki, porobić i samemu zrobić. To nie jest takie trudne, jak ktoś nie ma lewej rączek. A jak ktoś ma lewe rączki, to wychodzi chuj, a nie pizza. Ogólnie zrobiliśmy sobie pizzę, bo mieliśmy ochotę. Jak się pracuje, to się ma. A nie jak wy pierdolicie, że niby z mopsu, czy tam skądś, kurwa. Może wy tak bierzecie z mopsu i się tak, przeproszeniem, jak to powiedzieć, lansujecie, o. Bo się lansujecie. To, co piszecie na komentarzach, to świadczy, kim jesteście. Ciotami. Bo prawdziwy fan tak nigdy w życiu by nie pierdolnął. To, co piszecie, pokazujecie głupotość. W tym sensie, że po prostu chuja o nas wiecie, a pierdolicie jak cioty. Może jesteście ciotami i dlatego tak pierdolicie. Nic nie wiem. Przemyślcie sobie, bo naprawdę porobię screeny, powystawiam, co ty tam wypierdolicie. To z was będę się śmiać, nie z nas. Krótko na temat, Ben.